Cześć widzowie, witam w Króliczej Norze. Ja jestem Kinio, to jest czwarty odcinek moich debat o wychodzeniu z ciała. Najpierw chciałbym poprzedzić filmik kilkoma rzeczami. Życzę wam szczęśliwego nowego roku 2022. Ja osobiście jakoś nie przywiązuję do tego specjalnie uwagi, bo dla mnie to jest tylko zmiana cyferki na liczniku. Ale wiem, że są ludzie, którzy o to dbają, w sensie jest to dla nich istotne, więc wszystkiego najlepszego. Oby wasz 2022 był owocny. Druga kwestia jest taka, że długo mnie nie było. Ogólnie już wcześniej to mówiłem, że te nagrania będą się pojawiały trochę rzadziej, bo cała praktyka zajmuje bardzo dużo czasu. A drugim powodem, dlaczego mnie tak długo nie było, i to jest to, że ja bardzo często, szczególnie pod koniec właśnie 2021, nie czułem się za specjalnie dobrze i stwierdziłem, że po prostu daruję sobie praktykę na jakiś czas, żeby trochę wydobrzeć, ale to jest z personalnych powodów, powiedzmy, zdrowotnych i mentalnych. To ja się nie chcę jakoś specjalnie rozgadywać na ten temat, bo on nie ma za wiele wspólnego z tematem, z wychodzeniem z ciała, tylko powiedzmy, że po prostu czasami życie mi przeszkadza w robieniu tego, co chcę robić. I zostawmy to na takiej nocie. A trzecia rzecz, którą chcę poruszyć, jest taka, że od ostatniego materiału przybyło bardzo dużo widzów, z tego co zauważyłem, i jestem za to naprawdę wdzięczny. Mam szczerze nadzieję, że znajdujecie tutaj jakieś ciekawe informacje i pobudza to was do myślenia w jakimś stopniu. Więc dzięki. Mam nadzieję, że będziecie dalej oglądać, będziecie się wdawać w dyskusję, bo tak jak mówiłem wcześniej na poprzednim filmie, dyskusja jest tutaj bardzo ważna, bo ona do pewnego stopnia weryfikuje to, co ja tutaj sam robię. Bo jeżeli ja bym sobie to sam robił, to wynik mógłby być różny. I tak prawdę mówiąc, wszystko to, co by się tutaj stało, gdybym to robił tylko dla siebie, to mogłoby być dla mnie prawdą osobiście. Wiecie, o co chodzi. A jeżeli robimy to wspólnie do pewnego stopnia, to wtedy możemy to weryfikować, te efekty, i w taki sposób możemy dojść do wniosków.
Teraz tak. To, co chciałem powiedzieć, to już powiedziałem. Możemy przejść do omawiania tematu. Wcześniej wspominałem w trzecim odcinku. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. To muszę akurat poruszyć, bo jeżeli chodzi o komentarze pod filmami, to jestem bardzo zaskoczony tym, ile tych komentarzy jest i ile się ich pojawia. Ja wszystkie komentarze czytam. To możecie być tego pewni. Nie na wszystkie komentarze odpowiadam, bo czasami nie wiem, co odpowiedzieć. Ja będę nagrywał następny film, w którym rozmawiam z wami, odpowiadam na te wasze komentarze. I na jeden chcę odpowiedzieć od razu. Pomiędzy pierwszym odcinkiem tej serii, a pomiędzy drugim odcinkiem jedna osoba zwróciła uwagę, że mój głos stał się niższy. I ta osoba porównała to do tego, żebym uważał, że to niebezpieczne, powiedzmy w cudzysłowie, bawić się swoją duszą. Ja mam na to taką odpowiedź. I ta odpowiedź jest banalna. Pierwszy odcinek tej serii nagrywałem gdzieś w połowie dnia, w granicach obiadowych, w ten czas, że zbliżał się obiad, więc byłem rozbudzony. A drugi odcinek nagrywałem zaraz po obudzeniu, więc byłem zaspany. I to jest jedyna różnica. I to jest właśnie trochę taki dowód, że ludzie bardzo mocno sobie dopowiadają pewne kwestie bez zweryfikowania, czy faktycznie te ich przemyślenia są prawdą. Ten wniosek został wyciągnięty tylko z tego powodu, że zmienił mi się troszeczkę głos. Ale nie bierze się pod uwagę tego, co mogło do tego doprowadzić. Tylko się od razu wyciąga wniosek, że to nie, to pewnie jeżeli praktykuję wychodzenie z ciała, to znaczy, że coś mnie opętało i dlatego mam niższy głos. Ale to tak nie jest. Po prostu byłem zaspany. Więc tą kwestię też mogę już odstawić na bok. Ale na pewno będę rozmawiał o waszych komentarzach, będę się na ich temat wypowiadał, ale to w swoim czasie. W trzecim odcinku wspominałem, że... Czekajcie chwilę, muszę coś sprawdzić, czy się nagrywa dobrze. Dobra, nagrywa się. Że zaprzeczają sobie tutaj w tych postach na temat tego, czy astralna projekcja jest niebezpieczna. I to jest właśnie to, o co mi chodziło. Ktoś tutaj napisał, że projekcja astralna niekoniecznie jest niebezpieczna, ale trzeba być uważnym, gdzie się zmierza i co się robi, bo można spotkać nieprzyjemne rzeczy, unpleasant things.
Nie można się poddawać strachowi, lękowi, lękom. Można porównywać astral z głębokim oceanem, że są głębsze, ciemniejsze części tego miejsca z mniejszymi wibracjami i stworzeniami. I właśnie to zaraz powiem, o co chodzi. Że są dwie jakby płaszczyzny. Te głębsze i takie bardziej na powierzchni, które są bardziej oświetlone, tak jak oni tutaj piszą. Ja trochę nie rozumiem tego, co oni tutaj mają na myśli. W sensie wyższe wibracje i niższe wibracje. To jest znowu takie gadanie, które nic nie znaczy. Przynajmniej nie dla takiej osoby, która tego nie doświadczyła. Tylko sobie na razie tak bada, właśnie tak jak ja. Że istnieją tam właśnie jakieś twory o niższych wibracjach, ale to nic tak jakby nie znaczy dla mnie. I żeby się tylko nie poddawać strachowi. I to już do pewnego stopnia ten jeden drobny akapit, on do pewnego stopnia zasiewa właśnie strach. Że mimo wszystko, nawet pomimo tego, że nie jest to niebezpieczne, to trzeba uważać. No dobra, ale skoro nie jest niebezpieczne, to po co mam uważać? No ostrożność domyślnie zakłada istnienie jakiegoś niebezpieczeństwa. Tak na logikę, nie? No i tu jest właśnie napisane tak. A na przykład już jak sobie zmienię zakładkę, to ktoś inny, właśnie zaraz zobaczymy, czy to jest ta sama osoba nawet. Grandmaster Flash, to jest moderator. I on to wypisuje tutaj. A ten post jest napisany przez... O, to nawet nie wiem, przez kogo to jest napisane, bo nie... Aha, ale ja mam... Ja się zabezpieczyłem na ten... W takiej ewentualności. Gene One, to jest ktoś inny już i on też tutaj pisze o tym, czy projekcja astralna jest niebezpieczna. I on tutaj twierdzi, że tak nie jest, że astralna projekcja jest kompletnie bezpieczna, że wszystkie te właśnie wzmianki o demonach, o opętaniach i o evil, no to zło jest. Nie? To, że to wszystko jest napędzane przez właśnie fantazję, nonsens, takie sianie paniki. Czyli te dwa posty na tym samym Reddicie, pisane przez dwie osoby, one do pewnego stopnia się wykluczają, w sensie trochę wchodzą ze sobą w konflikt. I o to mi chodziło właśnie, jak wspominałem o tym w trzecim odcinku. Czyli można powiedzieć, że nawet w tym środowisku, tutaj na tym Reddicie, gdzie ludzie się wypowiadają, są trochę odmienne opinie.
Że nie ma takiej konkretnej jednej ścieżki. Akurat w tej kwestii. Ja mówię tylko teraz o tym niebezpieczeństwie wychodzenia z ciała. Że prawdopodobnie ludzie mają inne doświadczenia. Że nie wszyscy się wypowiedzą na temat astralnej projekcji w ten sam sposób, jeżeli chodzi o to, co się tam spotyka. I tutaj też trzeba w takim razie to brać pod uwagę. Trzeba na to w sensie mieć to na uwadze. Tylko się tak zastanawiałem, bo to chciałem wspomnieć o tym na początku. Te wiki na razie mogę zamknąć. Ja chciałem kontynuować odtąd, gdzie skończyłem. O właśnie, bo ostatnio mówiłem o tej wiadomości dla wszystkich, którzy są nowi, ale teraz przyjrzymy się dzisiaj temu różnicy pomiędzy świadomym śnieniem i projekcją astralną, bo to może być bardzo ciekawe. W swojej najgłębszej esencji świadome śnienie i projekcja astralna bardzo się różnią. Jedno wytłumaczenie jest takie, że sny są wewnętrznym, subiektywnym doświadczeniem własnej kreacji i nieskończonych możliwości, a astralna projekcja jest kierowana na zewnątrz i jest doświadczeniem obiektywnym faktycznych płaszczyzn egzystencji, które mają swoje własne prawa i ograniczenia. I te ograniczenia i prawa są podobne do tych z fizycznej płaszczyzny. Czyli wychodziłoby na to, że... I to jest ogólnie bardzo ciekawe, bo niby osiąga się to w bardzo podobny sposób, na tej zasadzie, że ten wake back to bed i medytacja i tak dalej. I to te dwa podejścia, one są bardzo takie wewnętrzne, skupiają się na wnętrzu człowieka, ale wynik jest bardzo odmienny. W sensie sen jest taki typowo właśnie wewnętrzny, tak się zgadza z tym, z medytacją, z tym podejściem do całego zjawiska wcześniej, ale jednocześnie można wyjść i to jest takie doświadczenie obiektywne, które już się nie skupia na twoich własnych wewnętrznych doświadczeniach. Takie nie bardzo mi się to jakoś kalkuluje, jak to się dzieje, że w ten sam sposób można uzyskać dwa takie odmienne stany.
W przeciwieństwie do snów, projekcja astralna to prawdziwe i tangible. Co to było tangible? Namacalne? Sprawdźmy. Tangible. No, dobrze mówiłem, namacalny. W przeciwieństwie do snów to prawdziwe i namacalne miejsce, gdzie możesz wchodzić w interakcję z innymi. Ale jak? Nie wiem. Czasami niektóre doświadczenia są trochę rozmyte pomiędzy astralem i snami i może być trudno doświadczyć różnicy. No właśnie, czyli w jaki sposób jedno doświadczenie przechodzi w drugie? Jaki działa za tym mechanizm? Jeżeli tak jest faktycznie, tak jak tu jest napisane. Tego właśnie najbardziej chyba nie rozumiem. And also the opposite of this explanation can be true, whereby we can have shared dreams and non-shared astral projection. Aha, czyli tu jest mówiono o tym, że odwrotna sytuacja też może być prawdziwa, że czy to może być prawdą, że dzielimy sny i nie dzielimy astralnej projekcji. Bo z definicji wychodzi na to, że astralna projekcja jest właśnie takim doświadczeniem dzielonym pomiędzy różnymi ludźmi. Że jeżeli dwie osoby doświadczą wyjścia z ciała, to tak naprawdę lądują w tym samym miejscu. W tej samej jakby sferze świata, tego zjawiska całego. A sny są tylko wewnątrz nas i nie mogą być dzielone. No, ale właśnie oni tutaj poruszają tą kwestię, że może być też tak, że czy można dzielić sny, a nie dzielić projekcji astralnej, ale to jest też dużo takiej spekulacji trochę. Sprawdź ten post i przypięty komentarz. Nie bardzo, może kiedy indziej. No albo dobra, nie wiem, zobaczmy. Już czytamy wszystko, to czytamy wszystko. Diagram od Boba Petersona, przedstawiający cztery stany poza ciałem. Zwykły sen, sen dzielony, świadomy sen i OOBE. Subiektywna świadomość to jest świadomy sen. Nieświadoma subiektywność to jest zwykły sen.
Nieświadome, obiektywne. To jest sen dzielony? No właśnie, ale czy zdarzyło się kiedyś, żeby dwie osoby śniły taki sam sen? W sensie, jak to wyjaśnić? Bo ja wiem, o co im chodzi. Jeżeli... Czy dwie osoby byłyby w stanie opisać ten sam sen bez wiedzy... Kurde, nie wiem, jak to opisać. To jest bardzo ciekawe, ale... No bo załóżmy, że we śnie dzieje się jakaś sytuacja. Jest jakiś ciąg wydarzeń i dla uproszczenia całego tematu załóżmy, że istnieją w tym śnie dwie osoby. I te dwie osoby coś robią. Wykonują jakiś właśnie ciąg czynności. I jakimś cudem te dwie osoby są swoimi znajomymi. Znają się faktycznie z jawy. I jedna osoba, tak, ja wiem, że tu jest dużo takich, <laughs> musicie to zaakceptować. Zaczynam opowiadać ten sen drugiej osobie, temu swojemu znajomemu i zaczyna opowiadać i gdzieś w środku ta druga osoba nagle sobie zdaje sprawę z tego, że opisuje, ten znajomy tej osoby opisuje dokładnie ten sam sen, który miała ta osoba właśnie. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. Czy kiedykolwiek w całej historii opisywania tego zjawiska jest jeden przykład takiego współdzielenia snów, który został opisany i został udokumentowany jakoś? Czy było coś takiego? Bo ja o takim czymś nigdy nic nie słyszałem. Ale jeżeli ktoś z was wie, to dajcie mi znać, bo ja chętnie to przeczytam. No i czwarte kółko na tym diagramie to jest świadome, obiektywne i to jest OOBE. Czyli po prostu taki sen dzielony, współdzielony sen, ale świadomy, tak samo jak LD. No dobra, ale to jest ten, a gdzie jest ten pinned comment, co było mówione? A, został usunięty. No, fajnie. Okej. Nie ma absolutnej formuły, dzięki której można stwierdzić, czy to sen, czy projekcja astralna. No chyba że jesteś doświadczonym, już jakby doświadczony w tych kwestiach.
I to z reguły ta wiedza przychodzi dopiero po wielu latach praktyki i szczerej introspekcji. Czyli, że nawet jeżeli mi się to uda, załóżmy, nie wiem, w przeciągu miesiąca powiedzmy, to jest i tak naciągany termin, ale powiedzmy, i to nawet jeżeli mi się to uda, to nie będę w stanie ze 100-procentową pewnością stwierdzić, czy to była astralna projekcja, czy świadomy sen. No ale to znowuż wchodzi w konflikt z tym, co ludzie mówili wcześniej, że jednego doświadczenia nie da się pomylić z drugim. No i znowu zataczamy koło. Znowu wchodzimy w ten problem, że jest dużo tutaj takich informacji, które są ze sobą jakby sprzeczne, że jedni mówią w ten sposób, inni mówią inaczej i koniec końców nie wiadomo, co jest prawdą. Cokolwiek, mam nadzieję, że nie słyszycie klamki, bo kot mi się próbuje włamać do pokoju. Nauczyła się otwierać drzwi i muszę teraz zamykać na klucz, żeby mi nie wchodziła. Bo teraz jak nagrywam, to będzie mi chodziła po klawiaturze, no nieważne. Co jest ważne, to to, że to, co wynieśliśmy z tego niefizycznego świata, to, że sny mogą być tak bardzo istotne, jeżeli nie bardziej, jak astralna projekcja w tych kategoriach nauki learning about your own personal spiritual progression. W sensie, że sny są tak samo wartościowe do takiego personalnego rozwoju, jak projekcja astralna. Że natura tych dwóch zjawisk jest inna, ale wartość przeżywania tych zjawisk jest bardzo podobna. No i to może bym nawet się z tym zgodził. Przynajmniej na chwilę obecną. Check out the video for full explanation. No wideo teraz oglądać nie będziemy. Movie night to nie jest. Sprawdź wiki dla głębszych wyjaśnień, bardziej dokładnych wyjaśnień. Znajdziesz tam bardzo dużo informacji przydatnych. Aha, i to jest właśnie ten post na temat tego, czy projekcja astralna jest prawdziwa. I to jest to, o czym mówiłem wcześniej też. No, że jest prawdziwa pomimo tego, że dzieje się w umyśle, ale to sobie zostawię na potem.
No, tu jest znowu. Czy astralna projekcja jest niebezpieczna? Czy może cię coś opętać w trakcie tego, jak jesteś poza ciałem? Ja już trochę dosyć sporo nagrywam. Teraz to już jest ponad 20 minut. Ja o tym wspomniałem na początku. Ale możemy w zasadzie sobie to zachować na następny odcinek. Tak mi się wydaje. Nie chcę za dużo czasu wam zajmować. A też potrzebuję sam się trochę wkręcić z powrotem w ten temat, bo długo już nie praktykowałem nic. Tak jak mówię, zrezygnowałem trochę z budzenia się po tych 4 godzinach, czy tam 5 i medytacji, bo z powodu tych wcześniejszych rzeczy, o których mówiłem, źle się czułem i muszę trochę z powrotem tak jakby nabrać tempa. A więc na razie zostawimy to tak. Nie ma pośpiechu z tym wszystkim, bo to jest taki temat, który prawdopodobnie i tak zeżre kilka lat mojego życia, jak nie więcej. Więc nie ma sensu tego gonić. Niech się wszystko dzieje swoim tempem, tak jak powinno się dziać. Nie będę niczego popędzał. Więc dzięki za oglądanie. I jeszcze raz, ja trochę się nie spodziewałem tego odzewu, że ludzie faktycznie są tak bardzo zainteresowani tym tematem. Chociaż ludzie są zainteresowani tym tematem w ogólnym rozrachunku, ale nie spodziewałem się tego, że będziecie zainteresowani tym, co ja mam do powiedzenia na ten temat. O, <laughs> na tej zasadzie. Więc za to jestem wdzięczny. I chyba już czas, żebym się pożegnał na teraz. Do następnego razu. Kinio out. Aha, no właśnie i żeby pomóc trochę temu kanałowi, to chciałbym, żebyście łapkowali film i dalej komentowali, bo to wszystko pomaga w docieraniu do więcej, żeby więcej ludzi widziało te filmy. Może wspólnymi siłami coś osiągniemy bardziej istotnego. No, to tyle. Do następnego razu. Kinio out.